Cześć, witam Cię serdecznie. Mamy poniedziałek, kolejna analiza Bitcoina i też podsumowanie analiz z poprzedniego tygodnia. W zeszłym tygodniu spodziewałem się wzrostów na rynku BTC i też taki wzrost odnotowaliśmy. Na grupie Premium zajęliśmy też pozycję long w związku z tymi analizami. Zaraz Ci to wszystko pokażę krok po kroku, ale najpierw przyjrzyjmy się globalnej sytuacji na rynku. Teraz widzisz wykres tygodniowy Bitcoina oczywiście. Znasz już te kanały bardzo dobrze, jeśli śledzisz moje analizy. Obecnie cena podąża kanałem wzrostowym numer 2. Jest to ten kanał taki lekko wypłaszczony. Po ostatnich wzrostach cena dotknęła bardzo silnego poziomu oporu, który tutaj mam zaznaczony tą właśnie żółtą strefą. Jest to poziom, który zaczyna się od 11 500 aż do 12 300. Czego możemy się spodziewać po ostatnim wzroście ceny, gdy cena właśnie dotknęła granicy tego poziomu? No zobaczcie, tutaj mamy teraz mnóstwo miejsca na ruch w bok. Ja wiem, że ten wykres jest nie do końca wyraźny, ale zaraz spojrzymy na mniejszym interwale i zobaczysz z bliska obecną sytuację na rynku. Oczywiście ja tutaj już naniosłem kilka dzisiejszych analiz na wykres, dlatego ten wykres na większym interwale nie jest tak bardzo czytelny. Zmieniam interwał na interwał dzienny. No i tutaj już bardziej wyraźnie widzisz tą sytuację na rynku. Tutaj mieliśmy w zeszłym tygodniu wykreślony taki trójkąt, który zbudowałem za pomocą podobnej linii i właśnie w tym momencie rynku spodziewałem się wzrostów na cenie Bitcoina, co było zaznaczone tą strzałką i tym targetem. Jak widzisz, udało nam się osiągnąć ten poziom cenowy w tym miejscu. Pokażę Ci teraz pozycję, to jest ta pozycja long. Podwójna litera P oznacza potencjalna pozycja, tak? Zawsze odznaczam te analizy, które już są analizami na wejście. Tutaj mieliśmy dźwignię razy 5 i zobacz, że ten plan mamy tutaj wyrysowany przed wzrostem. Wchodziliśmy mniej więcej w tym miejscu, potem zwiększyliśmy dźwignię do razy 10. Tak wyglądała sytuacja w zeszłym tygodniu. Otwieraliśmy pozycję tutaj, celując w ten oto target. A sytuacja na chwilę obecną to nowa pozycja, którą otwieraliśmy też dzisiaj na grupie Premium i tutaj są te poziomy wejścia wyznaczone.
które zobaczysz teraz nieco wyraźniej. Właśnie dzisiaj podałem nową pozycję wejścia mniej więcej w tym miejscu. Jeszcze wcześniej, gdy cena przebiła się przez ten tutaj horyzontalny opór, mieliśmy tutaj też drugą szansę na wejście dla osób, które nie wchodziły na samym dole. Tutaj była taka strefa też ponownego wejścia, mniej więcej to w tym miejscu. Oczywiście pokrycie tego oznaczenia w czasie nie musi być idealne. Chodziło o punkt, w którym można było znów włączyć się w rynek lub umocnić pozycję. A dzisiaj mieliśmy taką pozycję, która była tutaj określona w tym mniej więcej miejscu. I oczywiście znów pozycja long, gdzie celujemy w ten target 11 500 około. I spodziewamy się potencjalnej próby sforsowania tego pierwszego poziomu oporu i potencjalnej próby penetracji tego dużego, głębokiego poziomu globalnego oporu. Jeśli to nie nastąpi, to oczywiście skasujemy naszą pozycję na pewnym zysku i będziemy spodziewać się ruchu w bok i kontynuacji prób przebicia się ceny przez ten duży, głęboki poziom globalnego oporu. Teraz pokażę Ci dzisiejszą pozycję, aby nie być gołosłownym. To jest potencjalna pozycja long w dniu dzisiejszym. Zobacz, 12. Mamy dźwignię razy 15 i tak wyglądała ta sytuacja. Na niebiesko zawsze oznaczam przedziały wejścia. Tutaj mogliśmy wejść drabinowo w tą pozycję. Tak wyglądał rynek o godzinie 11. No a jak sam widzisz, teraz mamy taką sytuację, jak właśnie na wykresie. Mamy już rynek na poziomie 11 530. Można powiedzieć, że nasz plan na Bitcoinie został już wykonany, tak samo jak inne pozycje, które dzisiaj otworzyliśmy na grupie Premium, na którą serdecznie Cię zapraszam. Z okazji 1000 subskrypcji będą specjalne oferty na grupę Premium i też na nowy projekt, jakim są cotygodniowe webinary, na których rozmawiam o analizie technicznej. Będę losował darmowe miejsca na cały miesiąc czasu, czyli na 4 webinary. Będę losował te miejsca dla osób, które wezmą udział w konkursie. Konkurs ukaże się na mojej grupie Facebook. Link do grupy Facebook jest pod każdym moim filmem. Zobacz sobie w opisie. Serdecznie Cię zapraszam, jeśli chcesz skorzystać z tej promocji. I wracając do Bitcoina, czyli spodziewamy się potencjalnej próby podniesienia jeszcze wyżej tej ceny przez byki, a jeśli będzie tutaj niepowodzenie, to rynek cały czas jest bullish, cały czas jest bullish i cały czas spodziewam się kolejnych prób podciągnięcia ceny w górę. Oczywiście ja śledzę rynek każdego dnia, dlatego też wiem, w którym momencie mniej więcej rynek jest gotowy na kolejną pozycję. To, że mówię, że cena Może wzrosnąć, nie oznacza, że wzrośnie. Trzeba analizować rynek codziennie, aby być na bieżąco. To tyle ode mnie, krótko, zwięźle i na temat. I jak zawsze mam nadzieję, że moje analizy są dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, zostaw mi proszę komentarz pod tym filmem, a ja spotkam się z Tobą już za kilka dni na nowej analizie Bitcoina lub innych kryptowalut. Pozdrawiam, cześć!